Kartofelki, kartofelki, kartofelki. Siema, witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj posadzimy ziemniaki. Kupiłem dwieście kilo, przywiozłem dzisiaj od znajomego. E, powiem tak, nawet nie wiem jaka to odmiana, ale rzecz najważniejsza. Jadłem je i wiem, że są smaczne. I to chyba wystarczy. Pełna sadzarka nasypana, można ruszać. Nie zrobiłem jednej bardzo ważnej rzeczy, a mianowicie trzeba przecież nakręcić, żeby napełniły się te koszyczki, bo w innym przypadku jakiś odcinek tej z brzegu, pewnie kilka metrów, nie byłoby wcale posadzone. Dobra, spadają, także można ruszać. Jeszcze podgarnę je tu sobie do tyłu, żeby nie wypadały tam do przodu. Ale krzywo to posadziłem, masakra. No ale trudno, już musi tak zostać.
Idę zobaczę, bo chyba już kończą mi się ziemniaki w sadzarce. Ah! Jak to tutaj wygląda? No, jest końcówka. Nie wiem, może jeszcze przejadę raz w tamtą stronę. Mam nadzieję, że wystarczy. Tutaj już coraz krótsze te działki. Ogólnie niewiele mi zostało, ale mam jeszcze trochę swoich, dwa woreczki. Ten kawałek, który zostanie, będę musiał dosadzić swoimi. Dosypiemy. Dosypałem. Mam nadzieję, że tyle wystarczy. Nie chcę też nasypać za dużo, żeby się na pusto potem nie napracować z wysypywaniem ich z powrotem. W razie czego mam jeszcze ze dwa koszyki. Okej, jedziemy.
No i posadzone. Zajrzę jeszcze, ile mi tu zostało. No, trochę ziemniaków jest, dobry koszyk. No ale to nic. Wysypie się to na podwórko. Tutaj kręcąc kołem się to wykręci i można będzie chować sadzarkę na przyszły rok. Ziemniaki posadzone. Także kończymy na dzisiaj. Ja się z wami żegnam i do zobaczenia wkrótce. Na razie, cześć!